Witam wszystkich z powrotem. Poprzedni odcinek niestety musiałem przerwać nagle, ponieważ miałem ważną, ale to bardzo ważną sprawę. Ale już jesteśmy od tego samego momentu, tak więc nic nie straciliście, tylko odcinek został tak nagle po prostu oła, zakończony. Ktoś tam do mnie strzela. No, zdychaj. A to pieprzony bandzior. Tu już jest jeszcze jeden. O, ale wyłapał pięknie w łeb. Mogę coś zamiast tego... Pałka policyjna, lol. Patrzcie, ile mam tych broni. Fajowo. Ktoś tam do mnie strzela w dupę mi. Za nich trochę się dostaje nawet. Życie mi jako tako powoli spadają nawet. Kurde. Idzie to wszystko jak krew z nosa. Muszę podejść. Zdychasz. Na posterunku policji się strzelać, no wiecie, a gdzie policja, wy mi powiedzcie, no gdzie? Co to leży? Amunicja do pistoletu. Dobra. Co to jest? Nie wiem, broń, no broń, ale tak jakoś dziwnie. Przeszukaj. Pyk, dobra. Tutaj. Mam nadzieję, że tutaj zombie nie będzie chyba już, no jak oni tu zajęli. Tylko oni pewnie tu będą. O właśnie. Oj, to się nabiegłeś, biedactwo. O kurde, tu coś... O, ale pięknie wyłapał. Prosto w łeb, headshot. Noż. Ty suko. Napiję się. O wow. No w takim momencie jak ja piję, no nikt nie lubi, jak się mu przerywa posiłku, tudzież picia. Dobra, zostałeś sam. Całkiem sam i od tylca cię. Widzisz, jaki ty jesteś inteligentny? Dobra, jesteśmy bliziutko. Oni nawet nie umieją we mnie trafić. To jest patologia dopiero. Ten się zaciął w ścianie. I mamy drzwiczki. Pyk. Tu jeszcze ich trochę więcej. A idę tak do nich z bliska, nie będę się bawił z daleka, bo mi się nie chce. Oła. Patrzcie, ich jest. W cholerę. Kurde, nie chcę zginąć. Ja pierdzielę. Mam napój energetyczny. Chlej. Dobra, ładnie, pięknie. I jeszcze ładniej. Tu gdzieś jest chyba. Strasznie dużo ich tu jest. Będę żałował chyba, że tu wszedłem. Tak nagle. Boże, jakiego ja ancela. To jest normalnie żal.
Ja pierdzielę. Już po mnie, już po mnie, już po mnie. Pij. Szybko chlej, nie mam amunicji. Broń, 15 tylko, fajnie. Także za dobrze nie jest. Strzelamy! Dobra, jeszcze jeden został. Także poszło w miarę sprawnie. Sporo ich na tym posterunku. Może oni darli ryja, żeby do nich nie przychodzić. Dobra, mamy punkt kontrolny. I co tu jest? Tu są nasi przetrzymywani.
What the hell is wrong with you?
Co to się do cholery z tobą dzieje? Jak ty mówisz do dziecka?
Get out! You two, go!
Ty też idź.
I just tried to help.
Chciałem tylko pomóc. Chciałem, widzisz, suko?
I tried.
Przywiozłaś im żarcie, a nic i co?
It's all right, love. We're getting you out of here.
Zabieramy cię stąd.
Christ, what did they do to you?
Chryste, co oni ci zrobili? Zgwałcili cię? <gasps> Ojejku.
I just want to leave. I just want to go.
Zgwałcili dziewczynę.
Fuck her, man.
Suka nas sprzedała. O, dokładnie.
Bitch sold us out.
Come on, man. We're a team, right? We stick together.
Trzymamy się razem.
That's exactly why she shouldn't come with us. We all could have died.
Okłamała nas, tak, czarnuchu, masz rację.
To us. I'm not saying leave her here. Give her to the nun. If we can head to the hotel.
Oddaję zakonnicy. A po co do hotelu mamy ruszać? A, tam dowieść zapasy chyba. Dobra.
She made a mistake.
Popełniła błąd, chciała postąpić słusznie.
She was trying to do the right thing.
Zanieśmy zapasy do kurortu i zabierzmy ją z wyspy.
Let's just take the supplies back to the resort and get her off the island.
To i tak nie miejsce dla niej.
She doesn't belong here anyway.
I'll go look for the goddamn car.
Samochodu. Samochód był na samym dole. Widziałem go.
And what if she make another mistake?
I don't think she'll be making that one again.
Tak, macie rację, dobra. Po filmiku gramy dalej. Nie wiem, gdzie jestem. Jest, proszę czekać. Kara za dobre uczynki. Miasto Morzeby. Boże, znowu tu jestem, no ale dobra, chociaż nie muszę sam wychodzić z tego posterunku pieprzonego. Tylko już jestem w mieście. Szał ciał. Muszę jakiś zapisać w takim fajnym momencie, żeby to było jakieś zakończenie, bo poprzedni zapis mi się nie udał, jak widzieliście. Musiałem tak nagle skończyć. Co fajne nie było dla mnie, bo nie lubię tak zakończać odcinków. No ale trudno. Siema.
I'll wait here for you.
Zaczekam tu na ciebie. No teraz taka cwana. Dama w opołach. Zakończone zadanie. Nowe zadanie, dobra. Zdałoby się coś zeżreć. I kto mi zamyka tą bramę, suki? I tą też. Zombie nie przyjdą, chronię was przecież, nie?
You know, I believe you might be able.
Idziemy do naszej matki. Przełożonej.
You showed a lot of courage saving your friend.
Udało ci się wykazać odwagą, ocalając swoją przyjaciółkę.
She carries.
Dobra.
We thank you for the supplies that you delivered to us.
Nasze dni zostały policzone, ale dopóki tu jesteś, możesz kontynuować dzieło pana. Ło kurde, patrzcie. Mogę to wziąć? Chyba mogę. Wymienię sobie za coś, zapałkę? Zapałkę. O, ale fajna. 300 coś zabiera. Szkoda mi jej na razie, tak więc... Pałka. Dobra, ja sobie zostawię broń, to już wolę tą broń tracić, bo jest słabsza z tego co wiem. Gdzie mam iść? Co, już odjeżdżamy stąd? Lol. Po cholerę ja szłem do Helen. Mam wsiąść do auta? Sam nie wiem. Do środka. I wyjeżdżamy z wyspy. Ośrodek. Ło, ja nawet tęskniłem za tym ośrodkiem, bo to miasto mi się strasznie podobało. Tak więc wybieramy się na ośrodek. Może porobię tutaj misje poboczne, a sobie zobaczę. Czemu by nie? Dobra, wczytywanie, wczytuj się, wczytuj.
Come on, faster.
Dalej, szybciej.
Faster!
Czyli co, wsiadamy?
We have to go.
Nie chcę przechowalni, chcę wsiąść do... Oż ty. Zdychaj.
Please, let's just go already.
Dobra, to ja teraz zapiszę, żeby był taki oto środka, tak więc widzimy się za chwilę, cześć.